O naśladowaniu Najświętszej Maryi Panny na każdy dzień roku. Jednej Maryi życie nauką jest dla wszystkich. Święty Ambroży. I Ty, Panno Święta, odbierz sprawiedliwie pochwały za to, iż wiernie odpowiadałaś łaskom Twojego Boga. Nadziwić się nie mogę Twoim znakomitym cnotom, ale co szczególnie powiększa we mnie podziw, to ścisłe i ustawiczne zjednoczenie, które umiałaś zachowywać z Bogiem. Twe serce oswobodzone ze wszystkiego przywiązania do stworzenia było jak wewnętrzne i mistyczne niebo, w którym Pan rad był mieszkać i w którym spokojnie zażywałaś Jego obecności. Sen nie przerywał tego miłego przymierza i mogłaś odzywać się z oblubienicą pieśń świętych. Ja śpię, ale serce moje czuwa. Ach, czemuż mnie nie dano, bym tak był zjednoczony z Bogiem i żeby mnie przy ziemi nic nie trzymało, chyba że te więzy ciała. Maryja. Synu, wielka to łaska, którą Bóg mi uczynił, że nigdy nie spuściłam z oka Jego obecności. Jeżeli pragniesz mieć podobną łaskę, zacznij, wyzuwając się ze wszelkiego ziemskiego afektu i odrywając się od wszystkiego, co nie jest Bogiem. Będzie cię to bez wątpienia kosztowało. Lecz pożytek twego usiłowania i twych ofiar, pożytek tak kosztowny, zbyt drogo nie może być kupiony. Z drugiej strony, wszystkiego, co jest wokół ciebie, używaj jako środka podniesienia siebie ku Bogu.